Minecraft, ale cały świat składa się ze spadających kowadeł. Dobra, pojawiłem się w kompostowniku, co jest grane? Nie, dobra, nie ma kowala. Aż takiego szczęścia niestety nie mam, ale dobra. Wezmę sobie stąd jedzonko oczywiście. A! Chciałem stamtąd jeszcze jedzonko sobie zebrać, a co jest? Jak to się zapada szybko, co jest? Ej, dobra, ja nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady, co jest? Dobra, nie mam pytań, wszystko się zapada. <gasps> Jest kolejna wioska i jest kowal, jest kowal. Dobra, na szczęście jestem szybszy niż ten spadające kowadła. Teoretycznie, skoro jestem na tyle szybszy, a okazałoby się, że w tym kowalu nie będzie diamenta, to teoretycznie powinienem szybko rozwalić szybę, szybko sprawdzić, czy nie ma diamenta. Jak jest diament, to wygrałem, jak nie ma diamenta, to szybko uciekać do kolejnej wioski. Nie ma! Jaki pech, czemu nie było diamenta? I nie dość, że ona musi być z kowalem, to jeszcze w tym kowalu muszą być diamenty. O, jest wioska, dobra. Mam nadzieję, że zdążę. Kowal, kowal, kowal. Nie widzę kowala. Nie było kowala. Co jest? Proszę! Nie ma wioski! Nie! Nie! Czemu? Zostaw suba na pocieszenie.